Dzień dobry, witam się z Wami w nowym filmiku z mojej kuchni, ponieważ listopad, grudzień, w tym pomieszczeniu jest naprawdę dobre światło do nagrywania. Także jestem w kuchni. Przepraszam za odgłosy, ale mam włączoną zmywarkę, która jest pod Wami dosłownie. Pokażemy Wam dzisiaj, jak zrobić lufy domowym sposobem. Tak one wyglądają. Jak wiecie, na razie nie mamy luf na sprzedaż w sklepie, ale bardzo usilnie nad tym pracujemy i już niedługo będą w sprzedaży. Jeszcze tylko trochę cierpliwości. A na razie, jeżeli chcielibyście sobie poradzić w inny sposób, to pokażemy Wam, jak zrobić takie lufy domowym sposobem. Także jak chcecie zobaczyć jak, to oglądajcie dalej. I to jest naprawdę proste do zrobienia. Zobaczycie sami. Dziękuję za dzisiaj i do następnego razu. Good morning everyone and welcome to a new video. Today I'm filming from my kitchen because this time of year light is very good here, so I'm in my kitchen now. I'm gonna show you how to make a homemade gun barrels. Can you see it? As you know, we don't have gun barrels for sale so far at our web shop, but we are working very hard to get them for you. We know you will be very happy if we had them for sale. We've started to work on them already, so soon. But for now, let us show you. Sorry for the background noise, that's my dishwasher. So, um, but for now, let us show you a homemade option. That's actually very easy to make, you will see.
Thank you for watching and see you in the next one. Bye!
Nacinam wszystkie linie zagięcia przed wycięciem części. Przed wycięciem części wycinam również otwory pod lufy. Otwór wstępnie wyszedł taki bardzo nierówny i z takimi farfoclami, ale to jest korzystne do późniejszego mocowania lufy. Te nierówności naokoło otworu wciśniemy potem lufą do środka wieży i one zwiększą powierzchnię styku, czyli przyklejenia lufy do ściany wieży. Przy wycinaniu trzeba zwrócić uwagę, że tu, gdzie sklejka dochodzi do narożnika, sklejka jest, wchodzi głębiej niż ściana przednia wieży. Trzeba ten taki mały ząbek wyciąć. Tak samo tutaj jest taki mały ząbek do wycięcia. Tu. I tak samo trzeba pamiętać przy wycinaniu tych ząbków, żeby dociąć aż do przecięcia linii na szczycie wieży. Po wycięciu wieżę trzeba uformować. Generalnie najpierw będziemy sklejać górę wieży, a potem spód wklejać do środka. W związku z tym ja teraz uformuję tylko górną część wieży. Ścianki mają takie załamanie. Załamany również jest dach wieży. Wstępnie musimy tak uformować, żeby te ścianki do siebie ładnie pasowały.
O, tu nam wyszedł taki dzióbek, to można go trochę wyrównać pęsetą. Wieża będzie generalnie tak wyglądała, prawda? Na razie, na razie dołem się nie zajmujemy. Teraz następny etap to będziemy pod te rozcięcia tu i tu wklejać sklejki, które były y, narysowane obok wieży. To sprawdzamy, jak sklejka będzie się układać po lewej stronie. Nakładam klej od razu na obie powierzchnie sklejki, bo potem już nie będę miał dojścia. Natomiast przyklejam ją najpierw do jednej powierzchni. Odwracam wieżę na drugą stronę. Zginam tak, żeby ścianki do siebie ładnie pasowały i przyciskam sklejkę dwoma palcami w ten sposób do wieży. I to samo będę robił na wszystkich pozostałych łączeniach. Sklejkę najpierw delikatnie zaginam. Smaruję klejem i wkładam na miejsce. Celuję tak, żeby linia zgięcia sklejki nam pokrywała się z, z linią rozcięcia elementu. I znowu odwracam, dosuwam krawędzie do siebie i ściskam dwoma palcami tą sklejkę z, z wieżą. Po przyklejeniu wszystkich czterech sklejek zamykamy wieżę od spodu. Plan jest taki, że będziemy przyklejać boczne ścianki do tych, do tych sklejek. Te ścianki do tych sklejek tutaj.
Najpierw smaruję sklejki z jednej, z jednej strony, drugą stronę zostawiamy na razie pustą. Wkładam pensetę i celuję tutaj narożnikiem ścianki, tak żeby pasowała do przedniej ściany wieży. A później dos-, dosuwam spód wieży do krawędzi ścianki, żeby nie wystawał na jakby od spód wieży, żeby nam nie wystawał na bok.
Jakim klejem to sklejasz?
Yy, używam Magic. Yy, taki biały klej introligatorski. W, w, on normalnie występuje w tubie, a ja używam w strzykawce, bo tak mi jest łatwiej go nakładać.
Filmik, jak Bartek zrobił to narzędzie do nakładania kleju, podlinkuję Wam na dole pod tym filmem.
I teraz sklejam drugą stronę wieży. Tak samo zaczynam od przodu. Trochę muszę wysunąć spód, żeby trafić w narożnik. Tam go przycisnę pensetą i dopasowując spód do dolnej krawędzi ścianki, przyklejam całą. Mamy wieżę z otwartą od tyłu, z otworami na, na lufy, a całość jest już ukształtowana. Przechodzimy do luf. Ja lufy robię z blaszki. Pokażę Wam, jak się za to zabieram. Będę potrzebował tak. Mam taką igłę wytoczoną, która się zwęża jednolicie na takim długim odcinku. Mniej więcej przypomina, odpowiada kształtem spadkowi, zwężeniu się lufy.
To jest szablon, według którego będziemy robić lufę. Poza tą igłą będę używał igły do bigowania, nożyczek, kombinerek, no i najważniejszy element to blacha. To jest stara matryca drukarska, blacha aluminiowa rzędu jednej dziesiątej milimetra grubości. Może być troszeczkę grubsza, to nie ma aż takiego dużego znaczenia. Ważne, żeby była łatwo formowalna. No i zaczynamy. E, lufę będziemy robić tak. Najpierw odmierzam sobie, jeszcze ołówek mi się przyda. Oczywiście zapomniałem o tym. Odmierzam sobie całą długość lufy. Tu na szablonie jest narysowane, gdzie będzie ścianka wieży. No ale lufę robimy całą tak, żeby wchodziła do, do wnętrza yy, wieży. Odcinam sobie prostokątny kawałek szerokości, tak no, jak widać, z półtora centymetra i mniej więcej na środku szerokości zaoblam. Dokładnie tak samo jak formuję papier, czyli roluję na igle do bigowania, na taki łuk mniej więcej. Potem na cieńszej igle, mocno dociskając do igły, zaciskam tą blaszkę jeszcze bardziej. W momencie, kiedy jest w takim kształcie, idziemy do szablonu. Nakładamy tą blaszkę na naszą, znaczy najpierw dopasowujemy igłę tak, żeby mniej więcej pasowała do szablonu z pewną rezerwą. Tutaj nie wiem, czy widzicie, tu i tu jest taki kawałek wystający szablonu. Nie, igła nie przykrywa całości szablonu, tylko jest tak jakby osią, którą będziemy potem pokrywać blaszką. Jak już nałożę blaszkę, to już jest jakby cała grubość lufy, nie? O. I teraz kombinerkami najpierw delikatnie na środku zaciskam tą blaszkę. Trzeba pamiętać o tym, żeby y, robić to delikatnie, żeby blaszka się tutaj na górze nie zgięła, tylko była cały czas łukiem.
E, tutaj Wam pokażę, może mi się uda. E, tu widać taki, taką jakby kropelkę. Ja zaciskam kombinerkami na końcu samym, wręcz łapię kombinerkami za igłę i troszeczkę tak kombinerki się ześlizgują, dociskając blachę do samej igły. Na całej długości tak trzeba zrobić. Ja jeszcze odwracam na drugą stronę i z drugiej strony też dociskam, bo to z kombinerkami różnie bywa. I jak już jest na całej długości dociśnięta blaszka do igły, to nadmiar odcinam nożyczkami. Tutaj trzeba trochę poćwiczyć, żeby nie obciąć ani zbyt daleko od igły, ani zbyt blisko. Jeżeli obetniemy zbyt daleko, to zostanie nam taki ścinek blaszki, który potem będzie widać na modelu. Jeżeli obetniemy zbyt blisko, to blaszka potrafi się poddać i, i wycina nam się taka szczelina od spodu lufy. Ale to jest kwestia poćwiczenia na pewno. Cienką blaszkę, jak widzicie, odcinam nożyczkami tymi samymi, którymi tnę papier. I teraz yy, mam takie coś. Tu jest taka brzydka krawędź od spodu lufy. Od razu mówię, że od spodu, no bo będę ją chciał schować jakby na modelu. Yy, z takim okrągłym prętem ją jeszcze troszeczkę dognę do tej igły. Yy, roluję ten, ten, tym prętem. Nie przesuwam nieruchomym, tylko tak jakbym walcem jechał. O. Na razie nie ściągam lufy z igły. Teraz będziemy robić ten drugi płaszcz. Odznaczam sobie szerokość, odcinam. I tak jak przy pierwszym, przy pierwszej warstwie, najpierw Na grubym pręcie zaoblam, potem na cieńszym i na końcu nakładam na tą już wcześniej przygotowaną lufę, zwracając uwagę na to, żeby łączenie pierwszej warstwy wypadło z tej samej strony, co łączenie drugiej. I znowu zaciskam kombinerkami, odcinam nadmiar i wyrównuję krawędź cięcia. I teraz już lufa jest gotowa. Czasem się tak zdarza, że ta, ten drugi kołnierz się przesuwa względem pierwszego, to można go po prostu przykleić. Użyję do tego Magica. Ściągam obie warstwy i lufa gotowa. Przygotowałem sobie wcześniej jeszcze dwie inne i będę mógł je zamontować do wieży. One są gotowe do użycia od razu, w związku z czym tak zrobimy. O, dzięki temu, że otwór był niezbyt równo wycięty, to ta lufa się trzyma z takim pewnym oporem. Posmaruję ją klejem i taki kawałeczek trzeba wsunąć. Ja będę wsuwał na oko, ale można sobie odhaczyć tą głębokość ołówkiem na lufie. Ważne jest to, żeby wklejać wszystkie lufy mniej więcej w tym samym momencie, żeby je wyrównać po przyklejeniu, żeby wszystkie były w tej samej płaszczyźnie i równolegle do siebie.
bo wtedy dopiero będą dawać taki efekt, jak powinny. Jeszcze kontroluję, czy łączenie blaszki jest od spodu. Tak. Patrzymy z góry, że lufy nie są równoległe. No, o. Patrzymy od boku, czy lufy wszystkie mają ten sam kąt wzniosu. W razie potrzeby zawsze mamy jeszcze dostęp do luf od wnętrza wieży. Zawsze można tam jeszcze dołożyć, dodać kleju na przykład, jeżeli lufa za bardzo się rusza. Jak już stwierdzimy, że lufy są w porządku, to zamykamy wieżę z tyłu. Zaginam sklejki. Tu jest jeszcze taka sklejka, którą przykleję do górnej powierzchni wieży. I tylna ściana wieży jest osobnym elementem. Zaginam sklejki. Tu wieża z tyłu jest łukowa, w związku z tym delikatnie jeszcze uformuję część i tymi dwoma trójkątnymi sklejkami trafiam do środka. Tak to mniej więcej ma wyglądać. Tutaj widać, że ścianki boczne się rozchodzą na boki. To po prostu przy przyklejaniu ścisnę z palcami tutaj wieżę trochę i już będzie ok.
Posmaruję sklejki, posmaruję również pod te boczne sklejki w środku wieży i krawędź górną. Tu dosuwam ścianę do dachu. O, i mamy wieżę.